Korzystanie z unijnego wsparcia przynosi wiele korzyści dla młodych osób, które szukają swojej ścieżki zawodowej. Z programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój, znanego jako POWER, w Małopolsce skorzystało już osiemdziesiąt jeden tysięcy osób. Ponad czterdzieści tysięcy znalazło dzięki niemu zatrudnienie, a jedenaście tysięcy osób założyło swoją firmę. Program wspiera młode osoby poniżej trzydziestego roku życia, które dopiero szukają swojego miejsca na rynku pracy. Mają za sobą pierwsze zawodowe doświadczenia lub dopiero ukończyły edukację. Pomaga także osobom, które wróciły z zagranicy lub sprowadziły się właśnie do Małopolski i szukają zatrudnienia. Projekty realizowane w ramach POWER dodają mocy i pozwalają odnaleźć właściwą drogę, co bardzo ważne w tych trudnych czasach. Fachowa pomoc doradców, liczne szkolenia, kursy i staże zawodowe umożliwiają młodym ludziom znalezienie pracy. Część osób, tak jak niektórzy bohaterowie historii z Powerem, decyduje się na założenie firm, gdy pasje stają się ich zawodem. Dzięki wsparciu programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój młode osoby mogą poczuć w sobie nowe pokłady energii, uwierzyć w siebie, zdobyć nowe kwalifikacje i zaplanować pewniejszą przyszłość.
Ty też możesz otrzymać wsparcie i napisać swoją historię z Powerem. Odkryj moc możliwości. Wejdź na w w w kropka jesteś powerful kropka p l i znajdź rozwiązania dla siebie.